Na świecie mamy masę panujących stereotypów. Mamy głupie blondynki, rudych bez duszy, czy to, że koty to zorganizowana grupa przestępcza. No okej, to ostatnie to akurat prawda. Myślałam, że chociaż w rękodziele będę miała spokój. Ale gdzie tam? Tu w ogóle jest tego jeszcze więcej. Co ludzie myślą o rękodziele? Rękodzieło powinno być tanie. Nie. Nie wiem w ogóle, skąd w ludziach przekonanie, że jeżeli coś nie wyszło ze sklepu albo nie zeszło z taśmy produkcyjnej, powinno być super tanie albo w ogóle za darmo powinniśmy to znajdować w chipsach. No nie, no sorry, to tak nie wygląda. Bo wiecie, bo na to wszystko, na cenę gotowej rzeczy zrobionej ręcznie, tak naprawdę wiele rzeczy ma wpływ. Materiały, narzędzia, czas poświęcony na naukę, książki, kursy i tak dalej. Już nie mówiąc o tym, że firma, która sprzedaje rękodzieło, to jest normalna firma, czyli ma masę normalnych opłat. No okej, dobra, z tymi normalnymi żartowałam, dobra? W tym kraju nie ma normalnych opłat. Żeby powstały wysokiej jakości ręcznie robione prace, robione najczęściej oczywiście na zamówienie, tak, bo rękodzieło, to trzeba w to naprawdę bardzo dużo inwestować. I wiecie, ludzie inwestują w masę różnych rzeczy, w papiery wartościowe, w złoto, w nieruchomości, a wiecie, w co rękodzielnicy inwestują? Nie w tablice korkowe, w materiały. Majątek życia. Wiecie, dobrej jakości materiały najczęściej nie są tanie, bo zwyczajnie nie mogą być i to się też przekłada na cenę. Ale to, co jest najważniejsze, no to, że rękodzieło zajmuje najczęściej dużo czasu i to właśnie za tą pracę, za tą wiedzę i za tą precyzję płacicie. Niestety dużo osób podchodzi do rękodzieła na zasadzie, nie wiem, kupię sobie ręcznie robione kolczyki, taką ozdobę na raz będę mieć. Ale to jest tak jak na tej zasadzie, możecie sobie wyciąć z gazety obrazek, powiesić na ścianie i się cieszyć, że macie ustrojony dom, albo możecie zainwestować w jakiś obraz i mieć prawdziwe dzieło sztuki na własność. Osoby, które mają firmy rękodzielnicze i z tego żyją, tak naprawdę tworzą małe arcydzieła i dzieła sztuki, które będą Wam służyć latami, jeżeli nie pokoleniami. Więc to nie może być w cenie jakiegoś śmiecia z sieciówki, który rozpadnie się, zanim jeszcze dojdziecie do domu. No zrozumcie, jak to może być tanie? Rękodzielnicy wsadzają to swój pot, łzy, krew! Spoko, wszystko przebadane. Rękodzieło zajmuje mało czasu. To jest chyba najśmieszniejsze, co do tej pory usłyszałam na temat rękodzieła. Chcecie wiedzieć, dlaczego ja mam zdjęcie przedmęża w portfelu i czasami je sobie wieszam na tablicy? Bo po prostu jak zasiądę do robótki, to zdarza mi się zapomnieć, jak ten facet wygląda. Jest nas więcej. Podobno kiedyś gdzieś jakaś jedna rękodzielniczka przegapiła ślub własnej córki. A co najśmieszniejsze, kiedy zasiadła do robótki, córka miała 5 lat. True story, nie wymyśliłam tego. Totalnie tego nie wymyśliłam. No okej, wymyśliłam, ale łapiecie, o co chodzi, nie? Jeżeli zajmujemy się rękodziełem, to najczęściej już o takim typowo rękodziele to myślimy o jakichś dużych pracach, jakichś, nie wiem, maskotkach, serwetkach, czy nawet naszyjnikach biżuterii. I to zwyczajnie nie może zajmować mało czasu, bo zajmujemy się takimi drobnymi elementami, jakimiś milimetrowymi koralikami albo włóczkami, jakimiś super cienkimi nitkami, cieńszymi od moich włosów. Więc kiedy operujemy takimi małymi rzeczami, to to zwyczajnie zajmuje czas. Ale ja mówię akurat teraz o tych technikach, którymi ja się zajmuję. Ale tak naprawdę, nie wiem, uszycie sukienki, ufilcowanie jakiegoś szalu, to zwyczajnie nie będzie mało czasu zajmować, bo fizycznie nie da się tego zrobić tak o. To nie ma tak, że wciskam gdzieś przycisk szydełku i nagle jest ratatatatata.
W rękodziele kontemplujesz tą chwilę. Ty po prostu zatracasz się w tej chwili i to robisz. Są jakieś techniki, w których faktycznie da się zrobić, nie wiem, kolczyki w minutę. Zrobiła kolczyki w minutę! Rękodzielnicy jej nienawidzą. Zobacz memy. Wiecie, ale te techniki to są jakieś podstawy. Ja ich na przykład uczę w kursie i jasne, są ręcznie robione, ale nie jest to jakiejś wysokiej klasy rękodzieło. Więc nie mylmy tego na przykład z haftem sutasz, nad którym przy kolczykach można poświęcić 12, 15 czy nawet 30 godzin. A wy co? 8 godzin dniówka i do domu? To ja tu siedzę. Robię. Głodna jestem może. Nie, dobra, ja też pracuję 8 godzin dziennie w normalnej pracy, więc... Ale potem jeszcze rękodzieło. W wielu przypadkach to zajmuje tyle czasu, bo pracujemy na tak drobnych elementach, że ciężko je dostrzec jak na przykład średnią krajową. Dlatego nie oczekujcie, że to będzie maszynowa produkcja robiona w minutę, no bo się nie da. Nawet jeżeli ktoś maluje, no to wtedy jest bardzo, bardzo precyzyjny. Wiecie, im lepsza praca, tym dłużej będzie robiona, tym więcej będzie kosztować. A nawet jeżeli ktoś później dojdzie do wprawy i na przykład zredukuje czas do połowy, to nie znaczy, że ma obniżyć cenę do połowy. Sorry, to tak nie działa, rynek tak nie działa. Po prostu nie podchodź do rękodzielnika ze stoperem, bo cię ugryzie, prawdopodobnie. Rękodzieło jest skomplikowane. Ludzie obawiają się zacząć swoją przygodę z rękodziełem, bo boją się, że to jest jakoś super skomplikowane i nigdy tego nie opanują. Chyba myślą, że rękodzielnicy rozszczepiają atomy, a w przerwie na kawę operują na otwartym sercu.
Siostro, skalpel.
Robię coś. Prawda jest taka, że wszystkiego jesteś w stanie się nauczyć. Czego chcesz? Może magii nie, ale jeszcze do mnie list z Hogwartu leci. Ja to wiem, ja to lubię. Bo chodzi o to, że wiele osób widzi jakąś skomplikowaną pracę i chce od razu ją zrobić. Ale to tak nie wygląda. Ja zawsze powtarzam, zanim nauczysz się biegać, zacznij chociaż chodzić. Czyli jeżeli ułożysz sobie całą swoją wiedzę od początku, wiecie, podstawy, coraz ciężej, coraz ciężej, coraz ciężej, wszystkiego się nauczysz. Musisz po prostu ćwiczyć. Wiecie, to jest tak, że po dwóch brzuszkach nie dorobisz się kraty na brzuchu. Tak samo po 5 minutach dziergania nagle nie będziesz mieć swetra. Tak naprawdę nikt nie rodzi się z jakimiś specjalnymi zdolnościami do rękodzieła. Rękodzieło ogólnie jest tak ogromną dziedziną, że na pewno znajdziesz jakąś technikę dla siebie. Nie musi być to szydełkowanie, haftowanie, możesz malować, możesz robić naprawdę, lepić masę innych rzeczy. Znajdziesz coś dla siebie, więc nie wierz tym osobom, które mówią: nie, to jest za trudne, sobie nie poradzisz. Na wszystko jest sposób. Na przykład ja kiedyś przypalałam wodę na herbatę. Dosłownie za każdym razem. Popatrzcie teraz na mnie. Jedynie po co piątym obiedzie przedmąż ląduje na płukaniu żołądka.
Rękodzieło musi się zwracać. Ludzie myślą, że jeżeli w coś inwestujesz i spędzasz nad tym od kilku do kilkunastu godzin, czasami nawet dziennie, to musi ci to przynosić zyski. Co za tym idzie, ludzie myślą, że każdy, kto zajmuje się rękodziełem, musi sprzedawać. Nie, nie musisz. Naprawdę. To nie jest prawda. Zwyczajnie. Rękodzieło to pasja jak każda inna. Ona tak naprawdę ma działać w ten sposób, że to, co zyskujesz, zostaje u ciebie, czyli zyskujesz pewność siebie, radość stworzenia jakiejś rzeczy. To nie są rzeczy materialne, więc nie musisz na tym zarabiać. To nawet nie musi ci się zwracać. Jest takie przekonanie wśród rękodzielników, że będą sprzedawać po kwocie minimalnej, chociażby praktycznie prawie za darmo, żeby się chociaż za materiały zwróciło. Nie, sorry, ale nie wiem, jeżeli kupujesz kosmetyki, to nie idziesz za piątkę malować wszystkie sąsiadki, żeby ci się za nową szminkę zwróciło. Więc z rękodziełem też tak nie musi być. Po prostu potraktuj to jak pasję, jak hobby, jak każdą inną. Mało jest pasji, które w ogóle będą ci się zwracać. No chyba że jesteś początkującym masterchefem, wtedy na pewno coś ci się zwróci. Nie myślcie od razu o rękodziele w kontekście sprzedaży i biznesu, bo przede wszystkim ono powinno sprawiać przyjemność Wam, czyli Wy tak naprawdę wydajecie pieniądze na siebie, a to nie musi się zwracać. Sorry, nie. Wiecie, kiedy rękodzieło najbardziej się opłaca? Wtedy, kiedy zyskujemy to, co dla nas najcenniejsze. Radość, zadowolenie z siebie, pewność siebie i ładne rzeczy. A nie tam od razu tylko pieniądze, pieniądze i bogactwo. Nie, nie da się. Nie da. Wiecie, ile ja mam dzisiaj w portfelu? No okej, dobra, to portfel przedmęża. Nieważne, ja mam w portfelu szydełka. To były te stereotypy, które mnie osobiście najbardziej wkurzały i denerwowały. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, z czym Wy się spotkaliście i z czego Wy musieliście się tłumaczyć. I dajcie łapkę w górę. Do następnego razu, kurczaki. Subskrybuj, ja poczekam.